Relacja między współczesną psychologią głębi a starożytnym gnostycyzmem jest znacznie głębsza, niż powszechnie się uważa. Carl Gustav Jung, jeden z twórców psychoanalizy, od początku swojej kariery wykazywał żywe zainteresowanie tym nurtem, dostrzegając w nim coś więcej niż tylko religijną herezję z pierwszych wieków naszej ery. Już w 1912 roku w liście do Zygmunta Freuda Jung wspomniał o gnostyckiej koncepcji Sofii jako o symbolu, który może odrodzić się w psychoanalizie. Kluczowe pytanie, jakie należy postawić, brzmi, czy Jung był gnostykiem? Odpowiedź nie jest jednoznaczna. Z pewnością nie był wyznawcą w sensie religijnym, nie należał do żadnej starożytnej sekty, ani nie dążył do reaktywowania gnostycyzmu jako kultu. Jednakże, jeśli przyjąć słownikową definicję gnostyka jako tego, który wie, w przeciwieństwie do tego, który jedynie wierzy, Jung wpisywał się w ten archetyp. Jego system psychologii analitycznej oparty na procesie indywiduacji stanowi w istocie współczesne odzwierciedlenie gnostyckiego dążenia do pełni bytu. Jung nie opierał się na zewnętrznych dogmatach czy wierze w autorytety, lecz na naturalnym wewnętrznym doświadczeniu duszy, co jest fundamentem prawdziwej gnozy.